Niedziela, siedemnastego grudnia, a ja witam Was w trzecim epizodzie serii poświęconej mojej czteroletniej masie. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem wyjątkowym, ponieważ zabieram Was ze sobą na trening w okresie deload. Co to znaczy, jakie są z tego korzyści, dlaczego tak robię? Myślę, że za chwilkę dowiecie się dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. Jest natomiast jedna rzecz, bez której żaden trening nie może się rozpocząć, nawet ten na deloadzie. I jest to nic innego jak porządna, solidna rozgrzewka przygotowująca nas odpowiednio do treningu. Ale pomówmy może o tym, co to jest deload, czemu go stosuję i w jakich sytuacjach warto zastosować go w swoim planie treningowym. Jeżeli więc nie rozumiecie, o co chodzi z tym całym deloadem, ten odcinek jest właśnie dla Was. Wyobraźcie sobie taką sytuację, w której trenujecie przez sześć tygodni. Was, wasz progres idzie super, świetnie, nie ma żadnego problemu, idziecie do góry, rozwijacie się siłowo, sylwetkowo, wszystko jest na swoim miejscu. Ale zwróćcie uwagę na to, że razem z waszym progresem siłowym narasta wasze zmęczenie. Zmęczenie waszego układu nerwowego i do czego wtedy może dojść? Często dochodzi do stagnacji, a co gorsza regresu, waszego regresu siłowego. Pojawia się niezadowolenie z, z treningu, problem na głowie, ogólna niechęć. Jak wobec temu zaradzić? Bardzo łatwo. Mądrze zaprogramuj swój plan treningowy. Wprowadź po danej ilości tygodni odpowiedniej do Ciebie, do Twojego planu treningowego, planowane roztrenowanie, tak zwany deload. Wtedy nie dopuszczacie do erroru waszego organizmu, który powoduje regres, stagnację i niezadowolenie, niechęć do treningu, a możecie, korzystając z efektu superkompensacji waszego zmęczenia, planowanego wcześniej przez większą objętość niż zwykły plan, to, że wasz progres wystrzeli jeszcze bardziej do góry po planowanym roztrenowaniu. Jak taki deload wygląda, jak powinien wyglądać, a jak przede wszystkim wygląda na moim przykładzie. Ja sam wykonuję planowane roztrenowanie po sześciu tygodniach bloku treningowego. Jeden blok treningowy trwa u mnie sześć tygodni. Podczas tych sześciu tygodni yy, mam sporo większą objętość treningową, czyli inaczej pracę, jaką wykonuję, ilość powtórzeń serii na dane partie mięśniowe niż normalne plany treningowe. Jest to specjalne działanie w tym celu, abym przez te sześć tygodni Budował tak narastającą objętość, aby progresywnie przeładowywać mój organizm, a przede wszystkim mój układ nerwowy, aby po sześciu tygodniach, wprowadzając planowane roztrenowanie, czyli deload, zaszedł efekt superkompensacji tego zmęczenia. Na prosty język, bo naprawdę nie ma co tutaj yy, zgrywać yy, giga naukowca. Yy, po prostu nasz organizm regeneruje się, odpoczywa, odbudowywuje wszystkie tkanki yy, w tak dużym stopniu, że po tak po planowanym roztrenowaniu zwyczajnie jesteśmy silniejsi. Zwyczajnie mamy też psychiczną chęć większą do dźwigania, ponieważ przez tydzień yy, nie trenowaliśmy tak ciężko. Ale może mniej takiego ogólnego gadania. Po prostu wyciągnijcie wniosek taki, że yy, mądrze programując swój plan treningowy yy, i wprowadzając tam planowane roztrenowanie, możecie wyciągnąć z tego super korzyści. Super korzyści siłowe, sylwetkowe, psychiczne. Możecie lecieć dalej z kolejnym blokiem treningowym, który sobie super zaplanujecie. I co? Może warto było powiedzieć, jak deload wygląda, sam tydzień deload wygląda w moim przypadku. W moim przypadku tydzień deload trwa tak jak tydzień, siedem dni. Czasami, jeżeli zmęczenie psychiczne głównie jest trochę większe, wtedy trwa dziesięć dni. Podczas planowanego roztrenowania wykonuję dwa treningi siłowe. Normalnie wykonuję ich pięć. Aktualnie podczas deloadu są to, są to dwie jednostki treningowe. Jak one wyglądają? Let me explain. A więc tak, skupiam się na trzech głównych bojach. Super dynamika ruchu, duży zapas, nie, zmęcz- nie męczymy organizmu, tylko przypominamy mu ruch, nie damy mu zapomnieć głównych ruchów siłowych. Jednego dnia, dzisiaj, wykonuję ciągi oraz ławkę płaską, jutro natomiast robię sobie siady. Do tych trzech głównych bojach, na których głównie się skupiam, dodaję pompujące ćwiczenia. Takie, żeby dokrwić mięsień, nie dać mu zapomnieć yy, danego ciężaru. Zachowuję ogromny zapas, yy, dbam o regenerację, ponieważ w tym okresie nie zależy mi na tym, aby dać impuls, który ma zmęczyć mój organizm, tylko chcę, aby on, moje mięśnie nie zapomniały danego ciężaru, danej techniki, więc super ją szlifuję i daję odpocząć. Efekty tego już yy, za cztery dni, kiedy skończy się deload, wtedy wjeżdżamy w kolejny blok treningowy i dalej odbudowywujemy siłę po zakończonej redukcji. A, a ciężary wrócą. Wrócą już naprawdę. Jest coraz lepiej i po prostu strasznie chce mi się dźwigać, strasznie chce mi się trenować. No to jest po prostu mój sposób na życie i Wszystkim to polecam. Nie wiem, do ilu osób yy, chciało się jeszcze słuchać mnie do tego momentu, ale naprawdę polecam wszystkim zadedykowanie się temu sportowi, bo to, jak bardzo potrafi oddać w życiu, w wielu sytuacjach, na przykład budując swoją dyscyplinę, jest naprawdę niezastąpione. Każdemu polecam, a ja już naprawdę się bardzo rozgadałem, zdecydowanie za bardzo. Wjeżdżamy, pokażę Wam na szybko, na szybko, dokładnie, ale no to jest deload, więc na szybko. Yy, ławeczka płaska dzisiaj, ogromny zapas, dynamika ruchu, szlifowanie techniką, trochę ciągi, potem jeszcze w planie yy, coś tam bareczki poruszymy, hantelki na skosie dodatnim, koniec. Yy, to jest deload, jutro jeszcze poruszymy nóżki i od czwartku wjeżdżamy w kolejny blok treningowy. Zapraszam.
Mogą konsekwencje być. Za tym czym później powiedziałem wszystko. Uratować swoją dupę i już nieważnie okazało się fiutem. Co z tobą teraz zgadnij? Że chłopaki siedzą na stacji, bo jesteś zwykłą płytą od nas zero tolerancji. Ej, sześćdziesiątka ta Odłok jak homary. Dziś założę jej jaja.
Dawno nie robiłem biceps, no bo nie wyjebiesz tu nikomu z bicepsu. Trochę dripu, trochę flexu. Nosisz taki bebsun, robię cash tak jak robią ser w Sierpcu.
Flacha za flaszką, no i wlewam jej do gardła. Przychodzi w obcasach, a ja kurwa chodzę w trampkach. Jeszcze na godzinę, ale jej jerozolimskie. Na tylnych siedzeniach Siwasa i twoją dziwkę. Poprawiła pasa, chce drugiego, dam jej zniżkę. Nie ma jak zapłacić, ona przecież ma to w piździe.
Nie cenzurujcie poety. Czekam, aż znowu będzie na klubie jest Bacardi, w klubie zaś Cardi. Na parkiecie nasze fanki, Niki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też.
No i dwa główne ćwiczenia właśnie za mną. Wiecie, deloadowo, leciutko, duży zapas, już wspominałem o tym. A teraz wjeżdżamy na lekkie dokrwienie bareczków, góry klateczki i biceps.
Like me. I have to become more.
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
Jump out in the soul, jump out in the soul. Had to change my flow, yeah. Had to change the joke. Had to change my diamonds, yeah. They smoke too heavy talk. Bought with two zany, she shut her name is up. Riding in that V L, in that top of the truck. Riding around the bust down rollies on that love my big truck. Red number one, I fucking chop yeah, shit, boy.
I'm not gonna let you bring us both down.
Fuck that. Don't be such a fucking pussy.
No, I'm not fucking. So.
Aktualizacja świniaka. siedem tygodni, osiem tygodni po zawodach.
Good night.
Aktualna waga siedemdziesiąt sześć i pół kilo, równe pięć kilo więcej niż na scenie.
Old age should burn and reign day.
I w ten oto sposób deloadowy trening został zakończony. Jak wiecie, no ja tak szczerze średnio lubię deloady, bo bardzo lubię się przeciążać, ale pamiętajcie, że robimy to dla swojego dobra i nie bagatelizujcie kwestii planowanego roztrenowania. Nigdy. Podsumowując epizod poświęcony mojemu deloadowi, deloadowi, jak go robić, co musicie z niego zapamiętać. Po pierwsze, róbcie deload. Nie myślcie, że jeżeli robicie mniej, dobra, zazwyczaj jeżeli robicie mniej, to, <laughs> to, to jest gorzej, ale nie myślcie, że wasze ciało nie potrzebuje odpoczynku. To tylko tydzień, a robi ogromną robotę. Wyobraźcie sobie samochód, który Cały czas jedzie. W końcu musi zatrzymać się na stacji. Musi zatrzymać się po benzynę. Jeżeli nie zatrzyma się po benzynę, będzie musiał dzwonić po pomoc drogową. Dlatego wy nie bądźcie jak ten samochód, który nie tankuje, tylko zatrzymujcie, zatrzymujcie się na chwilę. Zatankujcie tą energię, odpocznijcie, poświęćcie trochę więcej czasu na snu, podjedzcie sobie, regenerujcie się, a, a siła przyjdzie. Siła przyjdzie, yy, mięśnie przyjdą. Zaufajcie. Kolejna rzecz, yy, jaką, yy, jaką, jaką chciałbym, żebyście zapamiętali z tego epizodu, yy, to jest to, żeby podczas deloadu yy, zadbać o to, aby trochę zwiększyć aktywność yy, pozatreningową. Wiecie, yy, szczególnie będąc na masie, nie chcemy się zalewać cały czas przecież, prawda? Yy, wyobraźcie sobie, że macie tam swoją bazową dzienną kalorykę yy, i trenując, ona jest wasza jakby od-, dla was odpowiednia, kiedy trenujecie. Kiedy odrzucacie trening siłowy, tak intensywny w szczególności, yy, podczas deloadu, to wasze zapotrzebowanie kaloryczne trochę spada i możecie się troszkę bardziej podlewać. Yy, I dlatego zadbajcie trochę o dodatkową aktywność. Spacerek z bliskimi, z pieskiem, może jakiś basen, teraz zima, więc łyżwy. Yy, dlatego zadbajcie o to, bo chyba nikt nie chce się jakoś turbo zalewać fatem. I ostatnia, yy, trzecia rzecz, yy, jest taka, żeby nie spędzać podczas deloadowego treningu jakoś turbo dużo czasu na, na sali treningowej. Zróbcie to, co musicie. Siady, płaska, yy, ciągi, lekka pompka na, yy, na każdą partię mięśniową. Możecie zrobić to tak jak ja oczywiście i polecam to, yy, że oddzielacie sobie to na dwa treningi, mm, szczególnie dla takich osób jak ja, które poza siłownią, yy, nie robią totalnie nic. Yy, wtedy fajnie, yy, jest <laughs> mieć chociaż takie dwa dni, kiedy można sobie tutaj przyjść, zrobić, yy, trening lekki, yy, nawet popróbować jakichś nowych ćwiczeń fajnych dla siebie potestować. Może przydadzą się Wam, yy, w nowym planie, jasne. Myślę, że, że to jest fajny pomysł. Yy, I to tyle, myślę. Yy, dziękuję bardzo. I ewentualnie, jeżeli coś jeszcze będzie ciekawego, to przygram, a jeżeli nie, to bardzo dziękuję za słuchanie special epizodu trzeciego odcinku Masy Czteroletniej. Yo!